Klocka parami. Zespoły dwóch panów będziemy prosili około godziny siedemnastej piętnaście. Zapraszamy do zapisów już teraz, a konkurencja zostanie przeprowadzona.
Jeśli masz wolny czas i nie będziesz się bać, u nas muzyka gra, to robimy balangę. Zapraszam cię na tą imprezę, gdzie zapamiętasz ten dzień. Robimy balangę. Ludzi już pełno, nikogo na zewnątrz, to muzyką jedność. Robimy balangę. Poczuj to mocnie, mów, że masz już dość, to imprezowa noc. Robimy balangę. Nie stój tak, nie jesteśmy tu sami. Zostaw problemy za tymi drzwiami. Chodź do nas, częstujemy drinkami. Sąsiedzi niech wiedzą, że nie znamy granic. Właśnie tak, wiesz, nowa noc, wszyscy razem robimy balangę. Dokładnie tak, jeszcze głośniej, cała Polska. Robimy balangę, wierz mi, robimy balangę. Cała Polska, robimy balangę. Wierz mi, robimy balangę. Od rana do nocy, robimy balangę. Wierz mi, robimy balangę. Cała Polska, robimy balangę. Nie śpi, robimy balangę. Od rana do nocy, robimy balangę. Jeśli masz wolny czas, na pewno usłyszysz nas, mocno dudni już bas. Robimy balangę. Spójrz na te niunie, jak ruszają się w sumie im słodki pocałunek. Robimy balangę. Taneczny rytm, D J kręci, stykuje czas na kolejny hit. Robimy balangę. Poczuj to mocnie, mów, że masz już dość, to imprezowa noc. Robimy balangę. Nie stój tak, nie jesteśmy tu sami. Zostaw problemy za tymi drzwiami. Chodź do nas, częstujemy drinkami. Sąsiedzi niech wiedzą, że nie znamy granic. Robimy balangę.
Nie, nie, moja to
Robimy balangę.
Pęknie, to się
Cała Polska. Robimy balangę. Robimy balangę. Od rana do nocy. Robimy balangę. Robimy balangę. Cała Polska. Robimy balangę. Robimy balangę. Od rana do nocy. Robimy balangę. Robimy balangę. Cała Polska. Robimy balangę. Robimy balangę. Od rana do nocy. Robimy balangę. Robimy balangę. Cała Polska. Robimy balangę. Robimy balangę.
Rana do nocy.
Wypisujesz hasła w mojej dłoni, potem szczotką ślad flamastra drzesz. Mówisz, że nikogo się nie boisz, że jak przyjdą do nas, to ich zjesz cały ty. Coś innego się
Naprawdę proszę mi wierzyć, że dziewczyna ma przed sobą przyszłość. Oby tak dalej. I proszę Państwa, zmiana pokoleniowa.
Płyną do morza, śpiewem do rzeki wpadają. Piosenkami świętymi trzeci rok witają. Panie ładnie śpiewają.
O, jest! Prawie że trafiony. Filip, uważaj na nogi. No raz, tylko. No raz, no nie, tak nie. O tak!
Kijki będą tam w okolicach ogniska. Złożone szczególnie zapraszamy młodzież. Na pamiątkę po lewej stronie są e, druki, są drukowane. I taki tekst został wybrany przez nowatora. Zostanie na tej scenie za kilka minut zaproszony. Jednocześnie e, zostanie przeprowadzony konkurs. Wybierzemy pięć osób do jury.
Ten chłopiec znalazł kwiat paproci. Chodź, weźmiesz sobie rower, który jest dla ciebie. Tak wygląda. Zakwit na fioletowo kwiat paproci dla ciebie. Ten rower ufundowała firma Ceramika Paradyż. Masz kluczyki od zapięcia.
Ej, jeszcze raz wszyscy dla niego brawo!
Proszę Państwa, zróbcie miejsce.
Ja powiem tak wam szczerze, jestem dzisiaj tutaj bardzo spontanicznie. Jestem tutaj dzisiaj dla was wszystkich.
Od rana do nocy, hej, hej, wierz mi, robimy balangę, cała Polska.
No more cry. Ula, ula, ula. Ula, you know I don't lie.